Szukasz dla siebie drogi rozwoju? Przybądź na Wyspę J P dwa. Liceum Wyspa J P dwa to miejsce poznawania siebie i nowych ludzi. To edukacja i otwartość na nowe wyzwania.
Wyspa J P dwa to nie bezludna wyspa. Do nas z łatwością dotrzesz każdym środkiem transportu. Spotkasz tu wiele życzliwych osób i nawiążesz przyjacielskie relacje.
Dzięki nielicznym klasom nauczyciele mają czas dla każdego ucznia. Traktują nas indywidualnie. Specjalny program wychowawczy umożliwia poznanie naszych mocnych i słabych stron. Obieramy właściwy kurs i wypływamy na głębie.
Organizujemy dużo wycieczek naukowych oraz integracyjnych. Pozwalają one na zdobywanie wiedzy i nowych doświadczeń poza szkołą. A zielona i biała szkoła to już nasza tradycja.
Raz w miesiącu odbywają się wuefy alternatywne. W zależności od pory roku pływamy na kajakach, bierzemy udział w rajdach rowerowych, robimy piesze wycieczki. Jeździmy na łyżwach lub nartach biegowych.
W czasie Adwentu i Wielkiego Postu organizujemy rekolekcje. Pozwalają one na rozwój duchowy. Wywołują refleksję nad nurtującymi nas kwestiami wiary. To czas na modlitwę, adorację i pogłębienie wzajemnych relacji.
Mamy realny wpływ na działanie szkoły. To wiele dla nas znaczy. To my, uczniowie, w dużej mierze nadajemy kształt wydarzeniom organizowanym przez szkołę.
Wyspa J P dwa to pewny kurs w dorosłość. Wejdź na w w w kropka wyspa j p dwa kropka p l i dowiedz się więcej. Dołącz do nas. Zapraszam. Tomasz Cichocki, dyrektor szkoły.